Tak, zadowoleni.
Jakieś produkty kupione?
Tak, oczywiście.
Cała masa pieniędzy wydanych. Ja płaciłem.
Tak. A jakieś ulubione marki?
LCN, paznokcie, y, również Pegisage.
A ja jestem sponsorem tych pięknych dziewczyn, proszę bardzo.
y,
I jednocześnie tatą, niech pan zaznaczy.
Firma Coherent, tutaj kriolipolizę, urządzenie.
Bo żeby mężowie później nie mówili na mnie.
Świetnie, bardzo Państwu dziękujemy.
My jesteśmy jedna rodzinka.
Dziękujemy.
Z targów.
Super.
Kupiła Pani jakieś produkty?
Ogólnie tak, maskę i jakieś dodatkowe.
A jakieś ulubione Pani marki ma?
No ogólnie jest bardzo dużo tutaj ciekawych kosmetyków, na których można sobie potestować, jak ktoś ma ochotę.
Aha, świetnie, bardzo Pani dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Produkty kupione?
Tak, no jak widać tutaj już y, noszę.
Jakieś ulubione firmy, marki?
Y, Tak, no akurat ja pracuję na Bielendzie, y, także lubię tą firmę. No tak to jakieś jednorazowe rzeczy, fartuszki, takie tam o.
Czyli ogółem jest Pani zadowolona.
Ogólnie tak.
Świetnie, bardzo się cieszymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Są niezadowoleni. A tak, a co, co jest nie tak w tym roku?
Dosyć mocno. Wszystko jest to samo, co było, także żadnych nowości, żadnych konkretów. Bardziej nastawione na sprzedaż detaliczną, nie dla profesjonalistów.
Właśnie.
Sympozja na strasznie niskim poziomie.